No dobra, cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamala. Oto dzisiaj przed wami czwarty odcinek z gry LEGO Star Wars Saga Skywalkerów. W dzisiejszym odcinku rozpoczynamy część drugą, Atak Klonów. W poprzednim odcinku kończyliśmy Mroczne Widmo, więc zarąbiście jest. Zaczynamy dzisiaj część drugą, Atak Klonów. Subi, łapę w górę, jeżeli odcinek wam się spodoba, wbijajcie na naszego Discorda, linka macie w bio kanału. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce Gwiezdne Wojny, nie wdupili mi tu prawo autorskie za tą muzykę, no i zarąbiście. Bo mi nie wdupili. <laughs> Część druga. Atak Klonów. W Senacie Galaktycznym zapanował niepokój. Kilka tysięcy układów gwiezdnych zadeklarowało chęć dołącz- odłączenia się od Republiki. Ruch separatystyczny pod przywództwem tajemniczego hrabiego Dooku niezwykle utrudnił ograniczonej liczbie rycerzy Jedi utrzymanie porządku oraz spokoju na terenie galaktyki. Senator Amidala, była królowa z Naboo, powraca do Senatu, aby głosować nad kluczowym problemem powołania Armii Republiki, która wsparłaby przytłoczonych Jedi. Armia Republiki, czyli właśnie Armia Klonów. Armia Klonów zamówiona u mistrza Sifo Dyasa. Tylko problem taki, że mistrz Sifo Dyas, no... jego już nie było nawet podczas pierwszej części, więc... Bo sam Obi-Wan mówił nawet, że, że zginął, więc cóż. No więc cóż, więc cóż. Więc jest, jest jak jest.
Informuję, że zaczynamy podejście do Coruscant.
Wspaniale, poruczniku.
Dotarliśmy.
I bum. I pieprzło.
Jestem Amidala.
Niepotrzebnie wracałam.
To ważne głosowanie. Chodźmy.
Chodźmy. Tak jest. Witam. Witam z powrotem na Coruscant. O matko, gdzie mamy iść w tą stronę? Tu, no tak, tu mnie to prowadzi. To prowadzi, mamy Padmę i kapitan Typho.
Czuję się odpowiedzialna.
Dobra.
Wypełniła senator obowiązek. Tak jak i ona. Transportowiec do Senatu czeka.
Tak jest. Budynek Senatu na Coruscant. Chcę się udać do budynku Senatu, tutaj powsiadaj, powsiadaj. Tak się zaczynało też, że ona przybyła na głosowanie i tak dalej. Żeby dać... E, wtedy, wtedy było to powołaniem, a w trzeciej części było spotkanie, żeby dać kanclerzowi Palpatinowi większe uprawnienia. I to był właśnie błąd, danie mu tych wyższych uprawnień, prawda? Z wiadomych powodów właśnie.
A, pani senator, słyszeliśmy o eksplozji na lądowisku.
No i już.
Co za ulga, że jest pani cała.
Kontynuuj tryb fabularny. Kontynuujemy tryb fabularny, oczywiście, że tak.
Senator Amidalo, na lądowisku tragedia twoja. Straszna.
Myślę, że stał za nią hrabia Dooku.
Dooku był kiedyś Jedi. Nie zrobiłby czegoś takiego.
Gdyby tylko wiedzieli.
Mistrzu Jedi, radziłbym, aby senator
Ale wtedy miałem też takie...
waszych.
Wtedy miałem też takie what the fuck, że oni potrafią czytać w myślach, potrafią wyczuwać i potrafią coś wyczuwać, nie?
Może najlepiej.
A nic nie wyczuli.
Ani?
Tylko wtedy, no wiecie. Wtedy byłem za młody, by to zrozumieć.
Ojej.
O, i teraz scena.
To znaczy wypiękniałaś.
No, no się nie zakochaj. Zakochał się, no i cóż. Z jednej strony to było dobre, a z drugiej strony to było złe. Ale tam, to już jego sprawa, co on robi.
Dobrze.
To już jego sprawa.
Skoro się przywitaliśmy, proszę pozwolić odprowadzić się do kwatery, pani senator.
Mhm.
Dziękuję, mistrzu Kenobi, ale to chyba niepotrzebne. Nie potrzebuję więcej opieki, ale odpowiedzi. Muszę wiedzieć, kto chce mnie zabić.
Przybyliśmy tu dla ochrony, pani senator. Nie prowadzić śledztwo.
Ani idziesz?
Dowiemy się, kto chce cię zabić, Padme. Obiecuję ci.
Nie będziemy przekraczać uprawnień, Padawanie.
Szkoda, że nie... Kurna, tak jak już widzę, słyszę, szkoda, że nie dubbinguje go ten, który dubbingował właśnie Anakina w Gwiezdne Wojny, Wojny Klonów. Szkoda, bo to...
Miałem na myśli, że w ramach chronienia jej, mistrzu.
Może wystarczy wasza obecność, żeby ujawnić tajemnicę.
Bo to da się... Bo to da się usłyszeć naprawdę w głosie. Szkoda. Naprawdę szkoda. Imponujące, imponująco widzę, prawda, no cóż, odwzorowanie niektórych szczegółów, na przykład właśnie, na przykład właśnie budynków i tak dalej. Fajnie, fajnie poszli, poważnie.
Daleko jeszcze, mistrzu?
Nudzi cię już moje i Padme towarzystwo, Padawanie?
Oczywiście, że nie, mistrzu. Nie to miałem...
Już blisko. Mój apartament jest przed nami.
Mhm.
Jesteśmy. Wejdziemy?
Oczywiście, że idziemy.
Dziękuję za eskortę na miejsce. I przepraszam, ale udam się na spoczynek.
Mhm, jasne, udaj się. Co my tu mamy? Hmm. Coś do złożenia? To tak, leży, nie. To a co, a co jakbym wyskoczył? No to pewnie zginę. A czy ja tu mogę? Tak z ciekawości. Mogę. Jak założę się, że tutaj będzie jakiś mini zestaw czy coś. Podnieś. Co, co to? Co to jest? Co, co to jakaś karta dostępu? Jakaś karta dostępu, okej. Nie. Jezus Maria. O, dobra, już ciul z tym. Chciałem wiedzieć, co to jest. No ale dobra. Nieważne, nieważne. Zaczynamy poziom w takim razie. Rozpoczynamy poziom. <laughs> Nie bił się, a w, film... w filmie było, że się tam dał radę właśnie wbić. A tutaj...
Tam jest! Nie pozwól jej uciec!
O.
I strzelaj precyzyjnie, będzie tutaj pełno cywilów.
O. Mogę strzelać.
Zatrzymamy ją, mistrzu. Przyrzekam.
Mogę strzelać, ale fajnie.
Ale byłbym wdzięczny, gdybyśmy się też przedtem nie rozbili.
Spoko.
Mistrzu, nie martw się.
Zajmę się wszystkim.
Jestem dobrym pilotem.
Wiele jeszcze musisz się nauczyć, mój młody uczniu. Między innymi na pewno też latania.
<laughs> O to, to ty się nie martw. Gdzie ona jest? Halo? A tam jest, tam się kryje. Znaczy ona, bo ona, to była ona. To była ona, pamiętam z filmu, oglądałem. Oglądałem nawet niedawno. W sensie drugą część Atak Klonów. Dawaj, szybciej, kurna mać, no co tak wolno?
Anakin, uważaj na to złącze zasilania.
Na co? Na to okej. Po prostu nie będę w nie leciał. Po prostu nie będę w nie leciał, prawda?
Nie będę po prostu w nie leciał, to nie będę musiał uważać nawet. Dobra, spoko. Teraz tu. My się palimy, może zwróćcie na to uwagę, mistrzu albo Anakin. Nie tym, myli mi się sprint już ze wszystkim. A, no i po mnie. Poszło wszystko. No i gdzie ona jest? A tutaj, okej, bo mnie odrodziło w tym miejscu, gdzie ja żem zdechł. Hmm, szybko pójdzie, szybko pójdzie, szybko idzie życie. Aha, nawet, nawet nie muszę tu latać. Dobra, ucieka tam do tunelu. Spoko. Da się, da się, wszystko się załatwi. Ucieka tutaj.
Tak! Leciała do tunelu. Już prawie ją mamy.
Powiedz co mi, teraz jak nią trafię, to w ogóle nie odejmuję jej życia. Dawaj, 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 dawaj. No dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, odejmuję znowu. Cały, cały czas nią strzelam, cały czas. Cały czas trzymam ten przycisk. R dwa.
Nie przestawaj, Anakin!
Latam już lepiej, mistrzu?
No, nadal żyje. To już co?
Dobra, jest po niej. Jest po niej. I po nas też. Dobra. Mamy to.
Kto cię zatrudnił?
Łowca nagród nazywał się...
No i się nie dowiemy tego.
Ta.
I się, i się tego, pra-, i się tego prawda nie dowiemy.
No. Musimy się rozdzielić. Odeskortuj senator na Naboo.
Hmm.
Tam będzie bezpieczniej.
Oczywiście, mistrzu.
Arfor, chyba możesz mi w czymś pomóc.
R cztery. Okej, poziom ukończony, swobodna gra odblokowana.
Na żadnym innym poziomie.
Dwa wyzwania trzy bez zmiany zestawu. Postaci statki, okej.
Stary znajomy z pobliskiej jadłodajni zna się na takich sprawach.
Okay. Gdzie? A tak, pamiętam tą scenę.
Strzał.
Ten znajomy, ten znajomy wyglądał, był tej samej rasy co mistrz, jak mu tam było, Pong Krell. Mistrz Pong Krell, który okazał się w serialu Gwiezdne Wojny, okazał się zdrajcą, separatystą czy agent, agentem Dooku dokładniej. Ja to mówię, no bo pewnie wszyscy z was oglądaliście Gwiezdne Wojny, Wojny Klonów i tak, przepraszam za spoilery oczywiście potencjalne. Ale wątpię, wątpię, każdy z was, każdy z was musi to prawda znać. Jeszcze serial Wojny Klonów, na pewno musicie to znać. To mówię, on jest takiej samej on był takiej samej rasy, kontynuuję oczywiście. On był takiej samej rasy, prawda, jak...
Dobra, już bez nerwów.
O, on.
Cieszę się jak mogę.
On.
To Dex. Ponoć
Dex.
Zastajesz mnie w ciężkim położeniu. Najlepszej kelnerce Łądzie przypali się bezpiecznie. Nie nadążam z obsługiwaniem gości. Pomożesz staremu kumplowi i zaniesiesz parę zamówień do właściwych stolików. Ja bym naprawił Łądę. Jak tylko skończymy, zrobię co tam chcesz. Co ty na to?
No. Jasne.
Super! Musisz tylko sprawdzić, co każdy klient zamówił, no i mu zanieść, co trzeba. Skoro droid umie, to Jedi też da radę.
W filmie czegoś tego nie było, ale okej. Dobra. Dzieci klienci.
Co z moim sześciowarstwowym ciastem?
Ciasto. Ciasto jest tutaj.
Tak jest! Wielkie dzięki!
Dobra. Kto następny? Ten.
Ma nic lepszego niż szklanka Ardi.
Szklanka. Szklanka, szklaneczka, szklaneczka, szklanka jest y, tutaj. Mamy, proszę.
Mój Ardi. Gdzie moja kanapka?
I ostatni. Kanapka. Kanapka leży tutaj. Mm, ale bym sobie taką kanapeczkę zjadł właśnie. Pychota.
Wygląda pysznie.
Wygląda pysznie, no pewnie. Jeszcze tutaj. No.
Szybciej by już chyba było polecieć.
Nuna. Nuna, czyli mięso. Proszę.
O rany, daj zjeść.
I ostatnia.
Możesz mi przynieść mój koktajl po...
Koktajl. No to osta- ostatnie danie, koktajlik, prawda? Proszę, dziękuję, nie ma za co, dziękuję bardzo mistrzu. Dziękuję, dziękuję.
Wszyscy dostali zamówienia? Świetnie! Mam u ciebie wielki dług. I Wanda też. Musiałem się trochę namajsterkować, ale się udało. Będzie mogła wrócić do pracy. No to o czym chcesz pogadać?
Super.
Przysiądź sobie, a ja zaraz przyjdę.
Tak jest.
Powiedz mi, co to?
No.
To jest szablostrzałka z Kamino.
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 Pierwsze słyszę tę nazwę. To w Republice?
Nie, za zewnętrznymi rubieżami. Kaminoanie się nie wychylają i zajmują klonowaniem.
<laughs>
Klonowanie.
Nie, Arfor. Nie widziałem Kamino na zwykłych mapach. Ruszajmy do archiwum.
To jest archiwum. <laughs> Ale ucieka, tak ucieka, jup, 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 okej. Dobra, idę.
Też nigdy nie słyszałem.
piętnaście minut to nie. Jeszcze nie kończymy, polecimy do tego archiwum.
Sprawdźmy, co wygląda Jedi. Może dowiemy się czegoś.
No i cóż. Tak jeszcze wracając do Gears of Online, to uznałem, że ta seria będzie raz tylko w tygodniu. Będzie tylko raz w tygodniu, mówię to dla tych, którzy nie oglądali poprzedniego odcinka. Że odcinek tej serii będzie raz w tygodniu we środę. Weź, każdą środę będzie Gears Online szesnasta zero zero. Jeden odcinek na tydzień będzie. Lecimy, nie rozmawiamy.
Jesteśmy niezależną droidyczną siecią taksówek.
Dzielnica federalna, tak. Dzielnica federalna. Mhm. Myśliwiec B-Wing. O! Takiego używali, takiego użyła Hera w Star Wars Rebelianci, by przedrzeć się przez blokadę imperialną.
Witamy w słynnej dzielnicy Coruscant.
Chyba. Tak, tak, to był ten.
Witamy Stanie
To był ten statek. Okej, gdzie teraz? Tu?
To chyba czas ruszać na szlak.
Aha, świątynia Jedi, no tak.
Do celu raz, dwa.
Bo archiwum jest w świątyni Jedi. Zobaczmy, jak odwzorowana jest świątynia Jedi. Jak odwzorowany budynek. Pięknie odwzorowany widzę. Ładnie, bardzo ładnie. No.
Dobrze, Arfor. Prześlij do terminala dane od Dexa.
Aha, ja myślałem, że się coś zbagowało, a tutaj po prostu byłem, tak. Boże święty. To by było coś. Mhm. Arfor jest potrzebny. Użyj. Eee, obróć. Aha.
Mhm. Mhm, kumam. Kumando. O proszę. Co mamy? Kontynuuj tryb fabularny, okej.
Dex twierdzi, że Kamino powinna być tu, ale jest tylko pusta przestrzeń.
Hmm. Planetę mistrz Obi-Wan zgubił. Wstyd wielki.
Tutaj nic nie ma.
Grawitacyjna sylwetka pozostała.
A?
Dobrze bardzo. Do centrum grawitacji pola się udaj, a planetę znajdziesz.
W filmie wyglądało... Kurna, w filmie wyglądało to tak, że...
Yoda ukradł informacje z archiwów. To chyba niemożliwe, prawda?
Jedi tylko pliki wymazać mógł.
Kurna, w, fil... w filmie wyglądało to tak, że Obi-Wan poszedł do Jody, który szkolił młodzików i wtedy tam powiedział, że zgubił planetę, później tam wyświetlił, później tam wyświetlił na holoprojektorze wszystko. Mówił, że tutaj była planeta, Yoda tam powiedział o tej sylwetce grawitacyjnej i wtedy jeden młodzik powiedział, że mistrzu ktoś mógł ją usunąć, że mistrzu ktoś mógł ją usunąć z, z planów i tak dalej. No, to lecimy teraz na to całe... Lecimy teraz całe Kamino, północne lądowisko.
Miłej podróży!
Kamino, Kamino, Kamino. Kamino to dom klonów, który w serialu Bad Batch niestety... W serialu Bad Batch niestety powiedzieliśmy mu papa. Ale po co ja się męczę? Po co ja się męczę? Przecież ja mogę... Boże święty. Przecież ja mogę tam po... po, po przecież ja mogłem tam polecieć. No tak, zapomniałem. Zapomniałem o tym, Matko Boska. Te, teraz już o tym będę pamiętał. Aj, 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 aj. No widać... Nie. Ale nie, on poleciał wtedy innym myśliwcem. To nie jest ten, to nie jest ten myśliwiec Obi-Wana.
Tak, to powinien być właściwy układ.
Miasto... Miasto Tiboka.
Rozglądaj się za naszą
Lecimy do miasta Tiboka w takim razie. Miasto Tiboka. Miasto Tiboka, tak. W wojnach... W tym, kurna. W serialu Wojny Klonów w sezonie trzecim... W sezonie trzecim właśnie Kamino zostało zaatakowane przez Grievousa, który chciał przyjąć probówki klonów i tworzyć takich swoich żołnierzy. Ale niestety, niestety nie wypaliło, no i później... Zresztą będziemy do tego chodzić spokojnie. W każdym odcinku będę mówił coś właśnie, co się wydarzyło w filmie. Ale dobra, jesteśmy na Kamino w takim razie. To będzie koniec tego odcinka. Kolejny odcinek zobaczymy kiedy, bo na razie, na razie jeszcze nie wiem. Trzymajcie się ludzie, do następnego, do zobaczenia, cześć, nara.